Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w odcinku, w którym rozpoczniemy sobie kolejną kolekcję na tym kanale. A w tym odcinku zrobimy sobie unboxing, ale nie pierwszej paczki, tylko jedynej paczki, jaką kupiłem. Może tak. Ponieważ jest to paczka, której nie da się zamówić w prenumeracie, tylko i wyłącznie można to kupić albo przez internet, albo w sklepie. Dobra, nie trzymam Was więcej w niepewności, więc przesunę sobie teraz mikrofon, ponieważ to pudło będzie musiało się tutaj jakoś zmieścić. O, pudło, które tutaj postawiłem, przedstawia Subaru Imprezę wrx STI z roku 2004 w specyfikacji rajdowej, prowadzonego przez Petera Solberga z jego pilotem Philem Millsem. Także teraz wydaje mi się, że najlepiej będzie, jeśli wezmę kamerę w rękę i oprowadzę Was trochę po tym pudle, jak to wygląda dookoła. Subaru będzie w skali 1:8 oczywiście. Zestaw zawiera 859 części, w tym 206 metalowych. Oczywiście nie liczymy w tym w ogóle śrubek. Jeśli chodzi o wymiary, to mamy tak: długość 54,5 cm, szerokość 21,5 cm, wysokość 18 cm i całkowita waga modelu to około 9 kg i 350 g. Generalnie jeśli chodzi o całe pudło, to według moich pomiarów to pudło waży około 15 kg. Samochód będzie miał oczywiście działające wszystkie światła, będzie miał też głośniczek, który będzie nam odtwarzał różne dźwięki, prawdopodobnie silnika i innych jakichś rzeczy. Będziemy mieli otwieraną maskę, będziemy mieli otwieraną klapę bagażnika, wszystkie drzwi, nie wiem jak z oknami, możliwe, że okna też będą otwierane, ale niekoniecznie, bo to w końcu jest rajdówka. A tutaj na pudle mamy firmę, do której będziemy mogli mieć pretensje, jeśli coś będzie nie tak z budową albo elementy będą nie w porządku. Model kupiłem w sklepie Świat Modeli ATA, który znajduje się w Blue City w Warszawie. Obsługa sklepu jest bardzo sympatyczna i mega profesjonalna, także jak najbardziej polecam ten sklep, jak i pozdrawiam pracowników. No dobra, no to sprawdźmy. Pierwszy raz teraz to odpakowuję, także dopiero tutaj razem ze mną możecie to podziwiać. Fakt faktem, pudełko nie jest w najlepszym stanie. Oczywiście tutaj mam na myśli to, że to nie jest pudełko w stanie 10 na 10, po prostu są jakieś tam pojedyncze wgniecenia i to, co mnie zdziwiło, no bo trochę przyzwyczajenie z Lego, że pudełko nie miało plomb, czyli takich taśm klejących, które by zabezpieczyły pudełko, znaczy informowały nabywcę, że pudełko nie było wcześniej otwierane. Ale myślę, że w dużo gorszym stanie byłby, gdybym go zamówił przez internet, bo to różnie z tymi kurierami jest.
Dobra. Jedna część pudła out. Ściągamy płachtę i wszystko nam się tutaj ukazuje. Wszystkie ile? 859 części. Od czego by tu zacząć? Od czego by tu zacząć? Dobra. Więc tak, przede wszystkim mamy takie no duże wypraski. Już widzimy, jak będzie montowana felga i jak ktoś mnie regularnie ogląda, to wie, że to jest mój ulubiony sposób montowania felg. Nie jest realistyczny, ale za to najbardziej satysfakcjonujący. Tutaj mamy jakieś części od silnika, mamy tylną, przednią szybę. Tutaj mamy chyba, tak, tutaj są tarcze hamulcowe, jakieś amortyzatory. Nie będę Wam wszystkiego, że tak powiem, dokładnie opisywać, bo na to będą odcinki, więc to sobie teraz <clears throat> ostrożnie odłożę. Ok, tutaj co mamy? Duże części karoserii. Widzę tutaj przednie drzwi, tylne drzwi, błotniki, tylna klapa, przednia maska, jakieś klamki. Odkładam. O, to za chwilę złapię. O, proszę bardzo. Aha. I zobaczcie, tu jest cała taka książka. Jedna wielka instrukcja, czyli tak jak to, jeśli ktoś wyda jakieś wydawnictwo, IXO, no to najczęściej jest od De Agostini. To właśnie w ten sposób jest to dzielone, tak, że właśnie tu macie step by step 1, 2, to są wszystkie, że tak powiem, więc mogę zaspoilerować, jakie będą elementy w momencie, kiedy wypuszczą to jako De Agostini. <laughs> Więc pierwszy będzie na pewno zderzak, potem na pewno będzie koło i potem już zajmiemy się zawieszeniem. No i ta instrukcja ma 178, albo zrobię tak, 177 stron. Więc to, aha, bo tu są w ogóle te paczki są ponumerowane. Dobra, tutaj mamy oznaczenie paczek. No i ja chcę to zobaczyć. Ja chcę to zobaczyć. Czy ja mogę to podnieść bez otwierania? Proszę bardzo, tutaj mamy główną ramę. Ja to muszę to zrobić. Tylko że jest poklejone. O, tak zrobię. O!
O yes! Zobaczcie na to. Mamy tutaj naklejeczki. Wszystkie te najważniejsze elementy są. Ale to będzie cudo. To będzie naprawdę cudo. Dobra, odkładam. Lecimy dalej. Tutaj mamy screws, czyli śrubki. Zobaczmy je sobie, jak to wygląda w środku. No bo nie sądzę, żeby były po prostu luzem wrzucone. O. A nie, bo to nie w tą, nie tak, tu się tak otwiera. O. No i jak to wygląda? Ok, po prostu mamy duży woreczek ze śrubkami HM w tym przypadku. No i pewnie tak jest właśnie ze wszystkim. DM, EP i tak dalej, i tak dalej. Ale uwaga, uwaga. Tutaj co jest następne, to jest właśnie, zobaczcie, taki organizer plastikowy na śrubeczki. Pewnie tutaj są... Otwórzmy go standardowo, zobaczmy. W końcu unboxing to unboxing, nie? Tu sobie zamknę, żeby nic nie pogubić. Bo tu już reklamacja pojedynczego numeru nie wchodzi w grę. <laughs> No i mamy właśnie taki organizer, o, który jest jeszcze podzielony na inne, mniejsze organizery. Tutaj to wygląda mi, to jest jakaś naklejka. I nie wiem, chyba mogę sobie po prostu nakleić i opisać, w którym pudełeczku są jakie śrubki. No nic, no przemyślę to później w przyszłości. Na razie to zostawiam. Lecimy dalej. Tu jest po prostu, no takie, o. Tak jest. I tutaj są, zobaczcie, paczki. I one są ponumerowane właśnie, które numery są aktualnie robione. No zerknijmy sobie, no do drugiej paczki chociażby. Albo zacznijmy sobie od pierwszej, bo tutaj już widzę, jest pierwsza paczka. Bardzo nieumiejętnie to zrobiłem. Okej. No i tutaj są po prostu takie w woreczkach, tak jak normalnie byśmy dostali w numerze, tylko że już pocięte. Widzicie, tu jest piątka, czwórka, trójka, jedenastka, dwunastka, I tu sobie zajrzyjmy. O, proszę bardzo, tutaj mamy części felgi. Tu jest dwójeczka. Więc sięgamy po co? Po zderzaczek. O dziwo, zderzak nie jest w plastikowej wyprasce, tak jak felga. Jeszcze nie mogę do niego sięgnąć, bo jest za głęboko. Jeszcze coś haczy. O, i tak, zderzak jest luzem. Raczej niezabezpieczony. Ale za to ten splitter... <gasps> O tak! O matulu jedyno. Co oni tutaj zrobili, widzicie to? To jest prawdopodobnie ten sam. Czekaj ta. Tak. To jest dokładnie ten sam śrubokręt co z Ironmana. Tylko w moim ulubionym kolorze. Yeah! I to był najlepszy śrubokręt, tylko się trochę wyrobił już. O, ale się cieszę. Dobra. Superancko. Prezent w prezencie. Splitterek jest zabezpieczony oczywiście tą plastikową wypraską. Wracamy z tym wszystkim do środeczka. I powiem wam tak, pokazałem wam co nieco. Więcej nie będę pokazywać. Zostawmy sobie niespodziankę. Ja też sobie będę, dla siebie będę miał niespodziankę, co będzie w następnych numerach. Nie będę sobie tutaj tak spoilerował i wam też, żebyście chcieli oglądać. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać. Bo jednak takiego modelu na polskim YouTubie nie ma. Można oczywiście sobie obejrzeć gdzieś tam u zagranicznych, bo są tacy. Ale no jednak co po polsku, to po polsku. Teraz weź to włóż człowieku tak, żeby nie połamać. Ale się cieszę z tego śrubokręta. I to jeszcze w tym kolorze. Dobra. Już was dalej nie będę męczyć. Zostawiam to tak rozwalone. Za chwilę to sobie poskładam. Także słuchajcie. Może tak sobie zrobię. Dzień dobry. Niedługo nowa seria na kanale. Jeśli chcecie zobaczyć tą serię jak najszybciej, no to zachęcam do zostawiania łapek w górę, zostawiania komentarzy. No i słuchajcie, no ja już będę sobie to w jakichś tam wolnych chwilach składał, będę szykował dla was odcinki. A kiedy się one pojawią? Zobaczymy, bo mam pewien plan co do tej serii. Na razie nic nie zdradzam, bo jeszcze nie znam takich konkretów. Więc jak zwykle, żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!